O, witamy dzisiaj w drugim dniu praktyk. Marysia dzisiaj dzielnie wtapia węzę. Nawet potrafi idealnie dobrać czas przepływu prądu, także ani jednej jeszcze węzy nie zniszczyła. Mnie przy pierwszym razie od razu przeleciała przez druciki. <laughs> Także no, podziwiam tu profesjonalizm, wrodzony takt. No a tutaj już część ramek zrobionych, a część jeszcze będziemy drucikami nanizać i mam nadzieję, że zakończymy dzisiaj. Marysia weźmie wszystko gotowe. Jeszcze pójdziemy na pasiekę, tam do tych uli, które tam są w oddali, i będziemy brać będziemy taką węzę, która już jest przez pszczoły <clears throat> wstępnie obrobiona. No i będzie super, będzie super. Także pozdrawiam wszystkich.